Pszczelarska Zagroda Edukacyjna w Mieścisku na terenie gminy Gniewoszów to kolejne miejsce, które znajduje się na szlaku kulinarnym Smaki Ziemi Kozienickiej. Jej właścicielem jest Ryszard Szewczyk, którego rodzina od lat związana jest z pszczelarstwem.
Założyłem pasiekę niewielką, bo ośmiorojową, później się ona powiększała i doszedłem do wniosku, mając stary budynek, że można by tu zrobić bazę i mówić o zapylaczach, mówić o pszczole miodnej, mówić o trzmielach, o tym wszystkim, co nam przynosi pożytki, bo dziewięćdziesiąt trzy procent roślin w Polsce jest zapylane przez owady.
Na przestrzeni lat pasieka naszego bohatera stale się rozrastała.
Moja pasieka obecnie liczy trzydzieści pięć roi, pracuje na ulach warszawskich zwykłych i na wielkopolskich. Mam jeszcze takie ule specjalne do odkładów, ponieważ produkuję również nowe rodziny, robię tak zwane odkłady. trzydzieści pięć na jedną osobę to jest trochę dużo. Bazy pożytkowej jako takiej tutaj nie mam, więc w mojej pasiece obecnie tutaj jest około osiemnastu pni. Natomiast resztę pasieki mam nad Wisłą w miejscowości Podmieście, ponieważ Wisła stanowi dużą bazę pożytkową. Począwszy już od wiosny, kiedy pierwsze wikliny, wierzby podają swoje pyłki, na tych łęgach wiślanych występuje dużo ciekawych roślin, na których bazuje pszczoła. Natomiast tutaj no to głównie sady, rzepaki, no i to, co sobie posiejemy.
W dwa tysiące siedemnastym roku w ramach naboru grantowego Budowa lub przebudowa ogólnodostępnej i niekomercyjnej infrastruktury turystycznej, rekreacyjnej lub kulturalnej Ryszard Szewczyk pozyskał dofinansowanie z lokalnej grupy działania Puszcza Kozienicka na utworzenie pszczelarskiej zagrody edukacyjnej.
Zdobyłem zaufanie pani prezes i w ten sposób powstał budynek z bazą, gdzie mamy teraz możliwości mówienia o tym wszystkim, o czym kiedyś marzyłem. W pierwszych dwóch latach przyjąłem ponad pięćset osób łącznie, bo to były grupy szkolne, grupy turystyczne. W związku z tym wirusem, który nas dręczy, te lata są troszeczkę takie no, spokojniejsze, choć byliśmy w szkole w Puławach, byliśmy w szkole w Zajzierzu, gościła szkoła z Przyłęka u nas, a więc mamy co robić i jest nam z tym dobrze. I spotykamy się z dziećmi, spotykamy się z młodzieżą, gościmy tutaj seniorów, gościmy inne prywatne osoby, które przejeżdżają i z ciekawości do nas zajrzą. Nie mówimy o wielkich sprawach pszczelarskich, ale o ochronie głównie, o możliwościach, jakie ma pszczoła, co człowiek powinien dla niej zrobić, żeby ona przeżyła. Sam profesor Einstein powiedział, że jeżeli zginie ostatnia pszczoła, to człowiek będzie żył tylko cztery lata.
Zwiedzając edukacyjną zagrodę można nie tylko poszerzyć swoją wiedzę na temat pracy pszczelarza, pszczół i roślin miododajnych, zapoznać się ze starym i nowym sprzętem pszczelarskim, Ale także zrelaksować się przy muzyce pszczelej i skosztować smakowitych produktów z pasieki, które mają właściwości zarówno odżywcze, jak i lecznicze.
Dominują miody rzepakowe. Miód rzepakowy, który się nie zeskala, który jest cały rok jak taka gęsta śmietana. A więc rzepak kremowany, rzepak zwykły, mamy wielokwiaty, mamy już akacje i mamy miody z facelii. Natomiast oprócz miodów produkujemy jeszcze, według profesora Czarneckiego z U J u, już niestety nieżyjącego, który na warsztatach nam tłumaczył, jak robić pierzgę albo pyłek w miodzie. Taki pyłek pszczeli, który jest przyniesiony przez pszczołę i przekazany drugiej pszczole, która go przerabia, dodaje enzymy, później wytwarza się kwas mlekowy, który konserwuje tą pierzgę. Natomiast pyłek jest mielony z dodatkiem miodu, bo lepiej się konsumuje. Jest bardziej przyswajalny przez żołądek i lepszy w spożyciu. Po pierwsze aminokwasy, witaminy, choroby jelitowe, żołądkowe, obniżenie cukru we krwi. To są zalety pyłku pszczelego.
Pan Ryszard aktywnie udziela się w Regionalnym Związku Pszczelarzy Ziemi Radomskiej, pełniąc funkcję prezesa Gniewoszowskiego Koła tego związku.
Naszym celem wspólnie jest to, żebyśmy nie indywidualnie, ale razem pracowali. Ten budynek stanowi bazę dla nas wszystkich. Tu decydujemy, tu się spotykamy, tu czasem się sprzeczamy, ale również pracujemy ze sobą wspólnie na pasiekach. Mam takich trzech, czterech kolegów, którzy nawzajem sobie pomagamy. Jeśli ja jadę na pasiekę, to on przyjeżdża do mnie i vice versa.
W przyszłości pan Ryszard nie planuje powiększenia pasieki. Obecna ilość pszczół, jego zdaniem, jest wystarczająca i wymaga wiele wysiłku i zaangażowania.
Będę rezygnował pewnie w tym roku już na jesieni z prezesostwa, bo wychowałem sobie młodego człowieka, który skończył, yy, oprócz studiów skończył jeszcze yy, szkołę technikum pszczelarskie w Pszczelej Woli, a więc mam pełnego fachowca i on pewnie obejmie te stery i będziemy sobie tu jakoś wspólnie rządzić.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku produkowany przez pana Ryszarda miód kozienicki został wpisany na listę produktów tradycyjnych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. W tym samym roku Pszczelarska Zagroda Edukacyjna zajęła pierwsze miejsce w konkursie organizowanym przez L G D Puszcza Kozienicka Regionalny Znak Jakości.